Dobry wodniki, witajcie na moim kanale Zapytaj Tarota. Przychodzę do Was rozkładem na listopad dwa tysiące dwudziesty piąty. Dzisiaj mamy nów Księżyca w wadze. Jeżeli nie widziałeś filmiku, to zachęcam do oglądania. Nów pod względem relacji, wyjaśniania, wyciągania ręki do pogodzenia. Tak w trzech słowach. Ale wracając do Was, wodniki, zobaczmy, jak tarot się wypowie w kwestii listopada, jakie energie będą Wam towarzyszyły, co się być może w tym listopadzie zadzieje. No to spójrzmy. Praca, finanse dla wodnika. Listopad. I mamy króla buław. Uuu. Nice, nice. To teraz sprawy miłosne, emocjonalne. Nów jest emocjonalny. Miłosne, emocjonalne, drżenie serca. I mamy trójkę buław. Ogniście. Wasze nastawienie do świata, do życia, do ludzi, do pieniędzy, do <laughs> obfitości, miłości i tak dalej. I mamy sprawiedliwość. Oj, ta sprawiedliwość, jesteście piątym znakiem? E, się tak prze, prze, tak się, no, pokazuje. Zaraz powiem dlaczego. E, no to co robić? Na czym skupić swoją uwagę e, w listopadzie? Co karmić? A z kielichów. I, a czego nie karmić? To tak jak w tej przepowiedni, nie przepowiedni, tylko chińskim opowieściom o tym, że składamy się z dwóch wilków, którego karmisz, drogi wodniku. A czego nie karmisz? Szóstkę buław, jak ogniście się nam zrobiło. I karta na listopad dla wodnika to rycerz buław. Uhuhu, ale wam tu do, do... I mamy... No to się pokazała y, karta umiarkowania. Boże, poczekajcie! Słucham. Dzień dobry, dziękuję.
Jestem. Co najbardziej uszczęśliwia kobietę? Kurier. <laughs> Przepraszam Was za tą minutkę. Można było się czegoś napić, wody. E, już wracam. E, mówiłam o karcie umiarkowania. To jest karta, pokazał się nam ten po prostu ten nów. E, w wadze to dążenie do harmonii i balansu życiowego. Ale wróćmy do tego listopada, co Was czeka, drogie wodniki. No, wasze nastawienie. To jest tak, zbliża się końcówka roku i naturalne jest to, że zaczynamy się, że robimy podsumowania tego, jak ten rok nam przeminął. I zacznie się w listopadzie, e, drogi wodniku, właśnie takie podsumowania robić. Co, co, co wyszło, co nie wyszło, co zrobiłeś fajnie, ale również to, co zrobiłeś mniej fajnie. Jest to dobry moment też na podsumowanie, znaczy na taką ocenę, ale w, w sprawiedliwości mamy skłonność do oceniania siebie bardzo srogo. A nikt nie jest perfekcyjny. Ani ja, ani ty, ani twoja przyjaciółka, ani Jeff- Jennifer Lopez, ani, nie wiem, jakiś twój idol, a już o politykach nawet nie wspomnę. Nikt nie jest idealny, dlatego jesteśmy ludźmi, a nie aniołami. Może anioły są idealne? Myślę, że tak. Natomiast i uważaj na to, wodniku, żeby nie oceniać siebie zbyt surowo, żeby nie oceniać siebie zbyt krytycznie, żeby bardziej popracować nad, w tym asie kielichów, nad tą akceptacją, że jesteśmy niedoskonali, że popełniamy błędy, że się mylimy, że gadamy głupoty, że <laughs> zachowujemy się czasami beznadziejnie, a czasami wspaniale. To jest, są, po to tam ktoś z góry, Pan Bóg, stworzył człowieka, żeby właśnie taki był. I takie yy, bycie bardzo surowym dla siebie nigdy nie jest dobrą, dobrym konceptem. Dlatego, że my potrzebujemy akceptacji. Zobacz, tu może dojść do, do głosu twój wstyd. Zadaj sobie pytanie, drogi skor- yy, wodniku, czego się wstydzisz? Po co ci ten wstyd? No, czego, co, co wstydzisz się powiedzieć swojej przyjaciółce? Bo wstyd się wiąże tutaj z tą kartą sprawiedliwości, że ktoś nas oceni Zbyt surowo i odejdzie z naszego życia. Hmm? I tego się boimy, bo lubimy żyć w stadzie. Więc to też może dojść. Tu jest przestrzeń w listopadzie jest na pracę taką materialną, ale też na pracę taką, jeżeli masz oczywiście na to ochotę, bo przecież nie musisz tego robić, na pracę taką mentalną, czyli na pracę na przykład ze wstydem. Danie sobie wsparcia, to, to, to co mówiłam o tej akceptacji, żeby zaakceptować siebie ze swoimi przywarami i ze swoimi fajnymi cechami. Każdy z nas to ma. Druga rzecz, e, o tym okrucieństwie, znaczy o tej takiej e, krytycz, krytycyzmie, to tu jest też tak, no czasami nam się wydaje, że my mamy prawo oceniać innych, że wiemy, dlaczego oni coś tam zrobili. Oczywiście są takie rzeczy, że no, są niedopuszczalne, to jest jakby oczywista oczywistość, ale oceniając innych, pa- zawsze patrzysz, bo, bo myślę, w, zawsze patrzysz z własnej perspektywy, zawsze patrzysz yy, ze swoich doświadczeń. Nie wiesz, co ten, co, dlaczego ta osoba tak zrobiła, co nią powodowało. Może to był właśnie wstyd, może to był właśnie lęk, może było to coś zupełnie innego. Więc karty radzą, czego nie robić. Staraj się nie oceniać innych, tylko bardziej polegaj na tym, czy, czy to akceptujesz, czy nie akceptujesz. I tak samo w, y, ludzi w postawie do, do ciebie. Jeżeli ktoś jest raniący, jeżeli ktoś jest niefajny dla ciebie, niedobry, to dlaczego to akceptujesz? Hmm? Dlaczego nie stawiasz granic i mówisz, no dalej nie? Albo po prostu kończysz taką znajomość i, yy, i idziesz dalej. Bo często tkwimy w takich jakichś dziwnych relacjach, bo boimy się, że dalej nic nam nie przyjdzie. A że to wynika z lęku, a nie wynika z tego, że akceptuję tą osobę. I tutaj będzie taki miesiąc takich trochę dewagacji na ten temat, drogi wodniku. Wy jesteście, lubicie pozastanawiać się nad sensem życia i ta sfera duchowa jest dla Was ważna, więc dużo będzie takie, takich rozważań. Co jeszcze? Ze spraw takich czysto ziemskich, to w listopadzie, jeżeli masz bałagan w swoich dokumentach, papierach, jakichś sprawach, to naprawdę warto to y, uporządkować, posegregować, y, to, co tam gdzieś zalega i ty strasznie nie chcesz do tych papierzysk tam pójść, to naprawdę warto się tym zająć i to albo zacząć proces, jeżeli myślicie, że o jakimś procesie z kimś, sądowym typowo, bo mamy kartę sądu sprawiedliwości, to listopad jest dobrym momentem, żeby złożyć dokumentację, złożyć pozew jakiegokolwiek rodzaju, jeżeli jesteście w takiej sytuacji. To tutaj tak, ale głównie to porządkowanie szaf i tak samo, to właściwie przy każdym znaku wychodzi porządkowanie swojego miejsca, w którym żyjesz. Jeżeli, nie wiem dlaczego niektórzy z was, dobra, inaczej, niektórzy z Was mają po prostu bałagan w domu. Brrr, takie bałagan. Jedni więksi, drudzy mniejsi. I bałagan w domu w zgodzie z nauką Feng Shui, poczytajcie sobie o tym, powoduje chaos w Twoim życiu. Trzeba się pozbyć starych klamotów i naprawdę jestem wielką miłośniczką tego, żeby pozbywać się starych rzeczy, zepsutych rzeczy. To naprawdę jest, naprawdę jest prawda. <laughs> Rzeczy, które są ci niepotrzebne, które trzymasz, bo się przydadzą. Zobacz, czy nie masz ciuchów, które trzymasz, że kiedyś, bo takie nowe, niezużyte, a że kiedyś, <clears throat> przepraszam, że kiedyś może je założysz. Może lepiej kupić nowe, chociaż to nie ekologiczne. Więc y, dobry moment też na sprzątanie. Przejdźmy do pracy. Dobry czas w pracy. Możecie też mieć w pracy y, taki, spojrzycie, spoj, spojrzycie na siebie wstecz i y, jeżeli pracujecie i zobaczycie tutaj, czy ja się wyrabiam w swojej robocie. Czy ja mogę bardziej, czy ja mogę do, osiągnąć awans, czy mogę dostać upragnioną pracę, czy... <clears throat> Przepraszam, coś mi dużo gadam dzisiaj i głos mi odmawia. Czy, czy mogę dostać uprawnioną pracę? Czy mam szansę na awans? Czy mogę pójść wyżej? Czy mój biznes się będzie rozwijał? Tutaj jest, to musisz zadać sobie pytanie, czy ty naprawdę tego chcesz. Czy na przykład idziesz, bo mama marzy o tym, żebyś był kierownikiem. Albo babcia o tym marzy, albo partnerka o tym marzy, żebyś był prezesem, albo coś tam. Ale czy ty naprawdę tego chcesz w karcie Asa Kielichów? To musi być jednak w zgodzie z tobą. Czy chcesz tego awansu? Bo fajnie jest mieć awans, fajnie się poczujemy, ale często awans wiąże się z tym, że, ma, że nasze życie się bardzo zmienia, że nasze życie, no, mamy po prostu więcej obowiązków, jesteśmy bardziej odpowiedzialni za wiele rzeczy. Czy, czy chcemy takiej zmiany? Tutaj też możesz dostać propozycję awansu. No i zadaj sobie właśnie pytanie, czy ja jestem chętny na to, żeby to przyjąć. Hmm?
Ci, którzy szukacie pracy, musicie to robić, musicie, nic nie musicie. Róbcie to bardziej intensywnie, naprawdę z taką wiarą, że, że naprawdę tego chcę. Bo jeżeli ty nie chcesz szukać tej pracy, nie chcesz pracować, no wszyscy jakoś tam pracujemy, to jej nie znajdziesz. Albo znajdziesz byle jaką. Szukaj pracy, która ci będzie też dawała takie korzyści nie tylko materialne, ale emocjonalne, czyli w dziedzinach, w których lubisz. Jeżeli lubisz samochody, to pracuj w firmie, która się zajmuje samochodami. Jeżeli lubisz kosmetyki, to pracuj w tym kierunku, gdzie masz styczność z kosmetykami. Jeżeli lubisz filozofować albo coś, albo jesteś psychologiem, no to pracujesz z ludźmi i tak dalej, i tak dalej. Jeżeli jesteś taki decyzyjny, no to pracuj może w biznesie. Pod tym kątem, jeżeli yy, i to C V musi być napisane bardzo uczciwie, bo wiemy tą, znamy tą zasadę, że papier zniesie wszystko. To jest oczywiste. Teraz są jeszcze zresztą takie metody, yy, rekruterzy, oni mają swoje metody, że oni sprawdzają to, co my piszemy w tych, <laughs> w tych C V, C V-kach, jak to się mówi, ale bądź rzeczywiście szczery w, w tym, co napisałeś i też nie umniejszaj sobie. Naprawdę, jeżeli masz jakieś osiągnięcia, zrobiłeś coś, yy, da, pracowałeś w jakiejś firmie, masz tam jakieś listy te polecające i tak dalej, to wszystko zrób naprawdę uczciwie, z taką, z taką yy, pewnością, że ty na danym stanowisku dobrze sobie poradzisz. Czy ja tu widzę pieniądze? King, Boże, król buław, on myśli może o pieniądzach, ale chciałby szybko. A tutaj tak nie będzie. Tutaj szybkich pieniędzy ja nie widzę. Tutaj widzę ewentualnie jakieś długofalowe inwestycje, które zyski przyniosą, przyniosą później. Ale takie y, inwestycje, które są rekomendowane przez jakąś dużą instytucję finansową albo również przez państwo. To w to, jeżeli masz jakieś, jakąś górkę finansową, drogi wodniku, możesz zainwestować, nie spodziewając się szybkich zysków. To to w pracy. No przejdźmy do, do, do spraw miłosnych. <laughs> Single, singielki. To jest takie, zobacz, czy tego nie masz. Takie oczekiwanie, szukasz tego partnera do kochania. I, czy partnerki, osoby do kochania. I jesteś cały w wyczekiwaniu. Energetycznie to jest tak.
Daj, yy, daj afirmację, afirmuj, działaj, chodź na randki, rób, ale bez takiego oczekiwania, że spotkam miłość. Bo jeżeli masz takie oczekiwanie i świadomie używam ciągle tego słowa, że szukam miłości, to automatycznie zauważ, jeżeli szukasz czegoś, to znaczy, że tego nie masz i energetycznie jesteś w braku. To co ci przyniesie wszechświat? Bo żelazna zasada prawa przyciągania. To, na czym skupiasz uwagę, rośnie. Skupiasz uwagę na tym, że szukasz tej miłości, pragniesz tej miłości i tak dalej, i tak dalej. To znaczy wszechświat czy Pan Bóg odczytuje to tak. Aha, on tego nie ma, nie ma. No dobra, no to dam, skoro on chce szukać, to dam mu więcej szukania. Tak spójrzcie na, na to energetycznie. I tutaj się pokazuje, że niektórzy z Was właśnie są w takiej, yy, w takiej postawie czekania, aż coś się zadzieje. To jest jeden scenariusz. A energetycznie trzeba by to było zrobić tak, że chodzić, być aktywnym, działać w trójce buław z takim przekonaniem, będzie co będzie. Bez tego głodu yy, miłości. Tak? Bo potem przychodzi jakiś kandydat i zakochujemy się w, kiju, w kiju odmio- od miotły. I zarówno i mężczyźni, i, i panie. I tutaj jest inwestuj, ale się nie spiesz. Choć chciałabyś na trzeciej randce już <gasps> Boże, jak cudownie, matko. Tak? Spokojnie. Miłość lubi spokój. Miłość to nie jest pierdolnięcie w łeb czy w serce, bo to jest wyrzut hormonalny i to wszyscy już udowodnili dawno. Jeżeli masz coś takiego, to trzeba uciekać, gdzie pieprz rośnie, bo to są feromony i, i no ale może czasami potrzebujemy takich doświadczeń, bo to jest ekscytujące, wiadomo. Natomiast ja bym tu dawała szansę, chodziła na te randki i spokojnie dała przynajmniej szansę do piątej, szóstej randki. Zainwestowała swój czas, czy zainwestowała, zainwestuj swój czas w te randki, żeby na nie chodzić. A nie oczekuj, że szybko będziesz miała decyzję, czy to ten, czy to nie ten. Jestem wielką miłośniczką dawania szansy, a nie, że tylko wysoki brunet, błękitne oczy, czy blondyn, tu w klatce metr, albo pani, duże niebieskie oczy, wiadomo, i tak dalej, i tak dalej. Czyli tu widzę miłość. Bardziej może, możesz ty, wodniku, być skłonny właśnie do zakochania się, jeżeli jesteś poszukujący w kiju od miotły.
Tak wyhamuj. Zrób taki zestaw hamulcowy. Dawaj szansę, chodź na randki, umawiaj się, flirtuj, wszystko tak, poznawaj. Natomiast w takim spokoju tej karcie sprawiedliwości przyglądaj się temu i słuchajcie, no złota zasada, na randkach, drogie wodniki, wy mało mówicie, zwłaszcza wy panie, dajcie się, bo na pierwszych randkach mężczyźni oni jeszcze nie wiedzą nawet, czy, czy no może już wiedzą, że się podobacie, tak? Bo to jest ten pierwszy klucz, ale oni jeszcze i chcą dobrze wypaść, ale oni jeszcze są szczerzy. <laughs> Oni jeszcze mówią to, co myślą. To dobrze jest wypytać, gdzie się widzisz za parę lat, jaki masz pomysł na swoje życie, czy dla ciebie dom, ogród, płotek i piesek i kotek, czy może podróżowanie i prowadzenie baru na plaży. I oni to wszystko wam powiedzą na tych pierwszych randkach. Ja bym w to poszła. I wtedy podejmiesz decyzję spokojnie, czy to świadomie wybierz tego, wybierzesz tego kandydata. Ale widzę przestrzeń na randkowanie. Jak chcecie, to wam mo- mogę zrobić osobny, jak randkować. E, dobrze, pary. W parach niektórzy mogą, e, co prawda Gibaszewski chyba mówi o tym, że e, karta e, sprawiedliwości pokazuje mu się jako karta, karta zaręczyn. U mnie się tak nie pokazuje. Ta, ze mną karta sprawiedliwości pracuje zupełnie inaczej. Ale być może y, warto skorzystać, bo to znakomity człowiek, y, z tego, że jeżeli jesteś na etapie zastanawiania się, czy chcesz klęknąć na kolanko i poprosić o rękę, to to listopad, w listopadzie możesz podjąć decyzję w tym asie kielichów, że tak, że to jest dobry pomysł i na święta organizujesz całą sytuację. I to jest, czy to jest dobre, tylko się nie spiesz, nie rób tego w listopadzie. Jeżeli myślisz o zaręczynach, zrób to w grudniu. Natomiast w listopadzie y, dopracuj cały ten koncept oświadczyn. Z rękowin, jak to mówią. W parach, jeżeli jesteście w parach, co będzie ważne? Ym, wodniki będą chciały wiedzieć, na czym stoją. I tutaj jest też kilka scenariuszy, bo pamiętajcie, to są czytania ogólne i ja muszę rozważać bardzo uniwersalnie te karty, bo tylko na czytaniach prywatnych dokładnie się zajmuję Twoją sprawą, tak? A tutaj tak, żeby każdy coś mógł z, z tego dostać. Jeżeli jesteście w parach, to niektóre wodniki będą się zastanawiały, na czym ja stoję. Czy to jest już, czy już jesteśmy na wyłączności, czy to już jest mój partner, czy moja partnerka, mimo że mieszkamy osobno, czy to ja jestem w parze, czy nie jestem. I tutaj bardzo dobrą radą jest zapytaj się swojego serca, czego ty chcesz. Zapytaj się serca.
Aha, moje serce mówi, chcę być z tą osobą. No to jesteś w parze. To traktuj ten związek jako parę. Jeżeli jesteście w długoletniej parze, to zadbajcie, nie czekajcie, aż partner się domyśli w trójce buław, że coś, że wy macie jakieś oczekiwania, żeby było romantycznie, nie wiem, żeby pójść na spacer. W Asie Kielichów mówimy o swoich uczuciach. Kochanie, uwielbiam, jak zabierasz mnie na spacer. Albo kochanie, potrzebuję pójść na spacer. Co ty na to? Kochanie, zabierz mnie gdzieś w jakieś ciepłe miejsce, albo weź mnie przytul, albo bo potrzebuję się y, wyniuniać po prostu w twoich ramionach. A nie on się, bo może być taka skłonność, drogie wodniki, on się powinien domyślić. A on ani ona nie mają czytnika rentgena, zwłaszcza mózgu, żeby się domyślić, o czym ty myślisz właśnie, albo czego ty pragniesz. Trzeba paszczą to wyjaśnić, z piękną energią asa kielichów. Powiedzieć, uwielbiam, jak mnie dotykasz, uwielbiam, jak mnie głaszczesz, uwielbiam, jak razem spędzamy czas, uwielbiam, jak jesteśmy blisko ze sobą. Lubię z tobą w tej, w tej karcie, lubię z tobą robić plany, lubię z tobą, y, czuję, że to jest fajna inwestycja w moim życiu, ten nasz związek. Widzę, że to może pójść gdzieś dalej, że to się może rozwinąć, że to jest fajna sprawa. Mówimy! Określamy się. Listopad dla Was jest takim potwierdzeniem, jeżeli masz długo, długi związek już, taki ukorzeniony, to trzeba go potwierdzić jeszcze słowami i dotykiem, drogie wodniki. Dotykiem, bardzo szeroko rozumianym dotykiem. Mizianiem i też takim dotykiem sypialnianym, tak? Bo nie mogę użyć pewnego słowa, bo o którym wszyscy, który wszyscy rozumiemy, dlatego że YouTube może, mogę dostać bana, bo kiedyś już tak było. Więc pamiętajcie, że listopad to jest dla Was miesiąc współpracy, miesiąc bycia otwartym na innych ludzi, miesiąc, w którym unikamy oceniania, a bardziej i też akcept-, akceptujemy różne sytuacje siebie, innych ludzi, że nasz partner jest niedoskonały, <laughs> że nasz partner ma wady, że, że możecie to, to się ukazać w listopadzie, że życie jest takie, jakie jest, ale z taką akceptacją, co ja mogę wnieść fajnego w asie kielichów do tego życia. Może swój uśmiech, może swój humor, może, bo wiecie jak to jest, energetycznie, im bardziej s-, Robisz sobie energetycznie dobrze, czyli pilnujesz myśli, skupiasz się na fajnych rzeczach, podkreślasz swój etos pracy, robisz coś z zaangażowaniem, to dostajesz tego jeszcze więcej. Okazujesz radość, okazujesz miłość, okazujesz zaufanie, okazujesz zainteresowanie i tak dalej, i tak dalej. Te wszystkie dobre aspekty życia. A nie to, że świat jest podły, zły i skręca w straszną stronę jakąś do... Tak nie będzie. Więc dużo zależy w tym miesiącu, drogie wodniki, od Was, od Waszego nastawienia właśnie w tej karcie sprawiedliwości, czy postawicie na łagodność, miłość, wodę pij, produkuj miłość, czy pójdziecie w taką, odradzam, ostre, ostre traktowanie siebie i innych, zbyt krytyczne. Wybieraj. Buziaki. Pa!